Weer, weer verval.
Właśnie młode zameldowały się w domu z trzydziestu pięciu kilometrów. No proszę, to mi się podoba. Właśnie wróciliśmy. No i właśnie też gołębie ile minutę później nadleciały. No ale to nie jest jeszcze, to nie jest jeszcze ten wynik, co powinien być.
De
Bo one już powinny być w domu, nie? Nie wiem dokładnie, o której były puszczone, ale na wideo można to sprawdzić, no ale ile mogliśmy tam jechać? dwadzieścia minut, dwadzieścia pięć, tak mi się wydaje. No ale najważniejsze, że są w domu, no. Witam zresztą wszystkich na tym skromnym kanale, na tym najbardziej i najszybciej rozwijającym się kanale, słuchajcie. Ten kanał rozwija się w potężnej ilościach. Słuchajcie, suby przychodzą, łapki przychodzą, niesamowite. Niesamowite, no. Także jeżeli tak będą chodzić, no to jeszcze w czwartek, jeszcze raz będą puszczone na trening. Też trzydzieści pięć kilometrów. No i w sobotę, e, co ja mówię, w piątek zakoszowane, no i w sobotę będzie pierwsza setka. Także zobaczymy, no. No ale jak widać, jest jeszcze zapas po trzydziestu pięciu kilometrach, ładnie sobie chodzą. Nie można narzekać. No, jeszcze się gdzieś tam alarm włączył. Jak ładnie chodzą. Bardzo fajnie. Najważniejsze jest, wydaje mi się to, no ja mówię, ja też jestem młodym gołębiarzem, no nie znam się aż tak, no. E, oglądam różnych gołębiarzy z Polski, tutaj z Belgii, no i próbuję się też czegoś douczyć. Oczywiście dziadek mi daje dużo wskazówek, no ale wiadomo, że no nie od razu Warszawy zbudowali, jak to się mówi. Ale uważam, że jeżeli gołębie przyleciały po trzydziestu pięciu kilometrach młode i nadal sobie tutaj ładnie kołują, nie siadają, no to zna-, to mi się wydaje, że to jest dobry znak, że na tą sobotę powinno być dobrze, no. Także jestem tutaj z tego zadowolony, że sobie kołują jeszcze nad domem, nie? Fajnie, fajnie. Dziadek oczywiście już tam dyskusję przez telefon, nie? On bez telefonu nie może żyć, słuchajcie. On bez telefonu nie może żyć. Proszę, jak fajnie się rozciągają.
No jest ich dziewięćdziesiąt pięć, słuchajcie. dziewięćdziesiąt pięć dokładnie żeśmy zakoszowali na dzisiaj na trening, nie? Na trzydzieści pięć kilometrów. O, gdzieś mi teraz zniknęły, a idą tam. No niech jeszcze chodzą, niech chodzą, niech latają, niech latają. Dobrze, dobrze. Jak to się mówi, trening czyni mistrza. No już a propos tego, to wczoraj właśnie oglądałem, jeszcze wczoraj zdążyłem zobaczyć filmik pana ee, ojej, z Anglii. Zapomniałem imiona, kurczę, no. Więc sobie później przypomnę. No, ale tak, tego troszeczkę przybity jest. Także głowa do góry, panie kolego z Anglii. Trzeba dalej trenować, puszczać na loty i nie ma co się załamywać od razu. Niestety jeden lot jest lepszy, jeden jest gorszy. No, każdy by chciał być zawsze na pierwszym miejscu, to jest wiadomo. No po to się też trenuje te gołębie, po to się tym zajmuje, żeby po prostu no, osiągać jak najlepsze wyniki, nie? No. Ale mi się wydaje, że wytrwałością wszystko przyjdzie w swoim czasie. No też wiadomo, że to też zależy i, i, i jakie gołębie mamy, tak? No, jakiej klasy, z jakiej hodowli, z jakiej linii, no. To też od tego zależy, prawda? Szybsze są gołębie i, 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 i wolniejsze, no różne kategorie, nie? Ale bardzo serdecznie tego pana pozdrawiam, bo on już chciał kończyć z tymi gołębiami, także proszę nie kończyć, proszę grać, no a przede wszystkim bardzo fajne filmiki, nie? Także tutaj trzeba też przyznać i ukłony dla tego pana. To bardzo dobre, fajne filmiki, no. O, jest tutaj też taki pan w Belgii, pan Sylwester. Ostatnio, nie, trzy tygodnie temu miał pierwsze miejsce, słuchajcie, o ile się nie mylę, w rocznych gołębiach, o ile dobrze pamiętam. I teraz był chyba trzeci czy czwarty też, także też bardzo dobre gołębie, bardzo dobrze lotuje tutaj w Belgii, także pozdrawiam pana Sylwestra. Gratulacje dla niego. Także chodzą sobie, chodzą gołębie, słuchajcie, no. Widzicie, cały czas latają, nie?
Także niech sobie latają. A tutaj wam pokażę, które były z ostatniej, ostatniej setki, e, z ostatniej dwusetki, które mieliśmy sześć premiowanych miejsc. Tutaj są te asy. Sobie siedzą. Tutaj mamy właśnie, to są te pierwsze młode z tego roku. Właśnie, które dziadek już puszczał na, na dwusetkę, nie? No tak kurczę tutaj nie widać. No. Musiał wejść do środka i wam pokazać, słuchajcie. Tutaj też jednego Anglika wczoraj złapałem. Nie wiem, czy będzie widać. E, jednego, jednego Holendra. O, tutaj jest. Zobaczcie. Z Holandii. Młody gołąb też się gdzieś zapodział. Także też go zgłosimy i, i oddamy z powrotem. Albo go po prostu w sobotę może puścimy, jak będą młode też latały. Także jest to młody Holender. No tutaj mamy, widzicie, takie o bandy też elektryczne. Tutaj przeważnie jak robimy zastrzyki czy coś dajemy, prawda? Czy, czy sortujemy, czy coś, no to wkładamy sobie do tego i, i, i po prostu jest, jest nam wygodniej, nie? Także tutaj wam pokażę, gdzie te młode są. O, to są właśnie te wszystkie pierwsze młode, co były na dwusetkę, nie? Widzicie? Jest ich szesnaście. Jest ich szesnaście. No i tutaj też jest razem z nimi samiczka. O, właśnie samiczka. Tutaj, co za nią ten lata, za nią ten samiec. Widzicie? O, tutaj. Tutaj jest ta samiczka. O, idzie tutaj z powrotem. Która właśnie rok temu właśnie zajęła najlepsze miejsce z Barcelony. Tam jest.
Tutaj sobie siedzi. No ja uważam, że jest bardzo ładna. No coś nie chce się, nie chce się coś, coś pokazać. Chyba wie, że jest filmowana. Ale widać, że ten samiec za nią cały czas też chodzi, widzicie? Tam jest właśnie z tym czerwonym, czyli z siedemnastego. Jest z tym żółtym plastikiem, z cipem, z tą obrączką. O, tam sobie siedzi. Także widzicie, to są właśnie te pierwsze, pierwsze młode, które leciały już na dwieście kilometrów, nie? Widzicie, samiec ją tam gania. Także tak to wygląda. No z czasem tam pokażę jeszcze inne, słuchajcie, też gołębie, nie? Eee, to na razie tutaj też trochę porządkuję. Eee, trochę sobie tak deszcz popaduje. Pokażę też i inne gołębie, jakie są w rozpłodach, nie rozpłodach. O, tutaj widzę, że jeszcze grupka sobie lata. Nie? A na samej górze tam jeszcze też mamy też młode. Tam jest ich około chyba trzydzieści czterysta, czyli następna grupa. I z tyłu są jeszcze, które trzeba będzie na treningi wozić, także trochę tego tutaj jest, nie? Nie wiem, czy już teraz usiadły, bo nie widzę ich. Ale gdzieś tutaj są. Także... O, jest jedna grupa, ale jedna pewnie już usiadła gdzieś tam z tyłu, bo te młode są też i, i z tyłu, i tutaj z przodu, także... Ee, tak to, słuchajcie, wygląda. Także z czasem, no tam z każdym filmem będę pojedynczo pokazywał, później jak już po sezonie to i rozpłód i, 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 i tak dalej, i tak dalej, no. Ja to mówię, ja też się jeszcze na razie wszystkiego uczę i, i, i codziennie coś nowego przychodzi, no. Staram się uczyć, ale staram się też i z dziadkiem jeździć na te treningi, żeby puszczać i też on trochę mnie motywuje, ja jego motywuję. No i tak jakoś wspólnie się razem się wspieramy z tymi gołębiami, nie? Także to na tyle, no bo zaczyna tutaj popadywać deszcz, także zapraszam do oglądania filmu, pozdrawiam wszystkich gołębiarzy. Trzymajcie się, na razie, cześć.